Oznacza nie, ale oczywiście tylko dlatego, jak siedzisz sobie na łóżku, ja próbuję coś ogarnąć, żeby było miło, bo pani się obraziła i bo nie chciałem nagrać seksownego TikToka, bo nie chciałem wstawić, nie chciałem, żeby ona wstawiła zdjęcie i TikToka ze mną, takiego dziwnego, żebym zrobił coś tam jeszcze, żebym jakieś zdjęcie, żeby pozowała mi w gołej dupie przy mojej płycie, to powiedziałem nie. I to 6 razy nie oznacza właśnie to nie, więc kurwa, dziewczynko, pierdolnij się w głowę konkretnie. Oczywiście ogarnąć to, żeby było miło, to znaczy, że po prostu podchodziłem i mówiłem, dawaj coś robimy, chodź coś robimy, no chodź, dawaj coś robimy. Nie, dawaj, dawaj, wymulamy, ogarniamy coś. Nie, bo 6 razy mi mówiłeś, nie, ja już nie chcę, bo ja żyję TikTokiem i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Okej, kurwa, a ja też nie jestem głupi i też co nieco ponagrywałem, bo wiedziałem, że może być źle i kurwa dużo osób mnie przestrzegało przed tym w trakcie, kurwa, jak się dowiedzieli właśnie, że taka osoba u mnie jest i ze mną spędza czas. I posłuchajcie, jak gada, posłuchajcie, co bierze i posłuchajcie, jak wasza idolka oraz wasza koleżanka, która nie kłamie wcale, mówi, zachowuje się oraz jak żyje.
Ty masz...
I się zaraz.
Co?
Ja muszę siedzieć, bo się bo mam drgawki.
A co ty dzisiaj, a co ty w ogóle dzisiaj brałaś?
Lokami i leki.
Ale ile tego brałaś? Jakieś, ile i po ile sztuk?
No to najmocniejsze 2 jest 3.
3 je wzięłaś?
No spokojnie.
I co jeszcze brałaś dzisiaj?
No klony.
Klony? I co jeszcze?
I lindę raz.
No myśmy przecież kurwa pili alkohol jeszcze wcześniej.
Co?
Ty jeszcze jarałaś. Ty fajnie pomieszałaś dzisiaj.
Ale ja zobacz, to muszę siedzieć.
A czemu ty chciałaś tyle walić dzisiaj?